Witaj w 19. odcinku z cyklu Asia, Marketing dla psychologów, coachów i trenerów. Dzisiaj opowiem Ci o teście Gallupa, czyli o teście, który mówi Ci o Twoich mocnych stronach. Ja ten test wykonałam po raz pierwszy w 2019 roku, czyli teraz mamy 2024, więc trochę czasu minęło. I ten test, możesz wykonać dwie wersje tego testu. Taką wersję podstawową na 5 Twoich mocnych stron lub rozszerzoną na 34. No ale tak naprawdę najważniejsze jest tych 10 pierwszych mocnych Twoich cech, bo one jakby determinują 90% Twojego zachowania, Twojego działania. Tak? Zachowanie później świadczy o tym, jak się zachowujesz, jakie podejmujesz decyzje i tak dalej. Czyli ja w tym 2012 roku zrobiłam tą wersję podstawową na pierwszych 5 mocnych stron. I trochę Ci opowiem o tych 5 moich mocnych stronach. Wtedy tak nie bardzo mnie interesowało, żeby analizować tak bardzo te mocne strony. Teraz po kilku latach pomyślałam, że wrócę do tego testu i przeanalizuję to z osobą, która się specjalizuje w tym teście Gallupa, żeby też wykorzystać to i tak bardziej sobie uświadomić, dlaczego tak, a nie inaczej działam, albo jak może mi to pomóc, te mocne strony w moim biznesie, ale też w życiu rodzinnym. No a jak mi to też może trochę utrudniać życie. Także zacznę od tych 5 cech. No i jakby kolejnym krokiem jest to, że ja właśnie z taką coacherką właśnie od tego testu Gallupa analizowałam sobie na pierwszej sesji te 5 mocnych stron. Też myślałam sobie, jak ja to w życiu, jak one się w życiu przejawiają. Na kolejnej sesji będę omawiać kolejne 5. Są one dla mnie nowe. Nowe w takim sensie, że nie zaznajomione, bo z tymi 5 ja już jestem zaznajomiona od kilku lat, a te 5 jest jakby nowych, ale też jakby na pewno nie są całkowicie nowe, bo jakby są częścią tak mnie. No i po co to wszystko robić? No ja miałam taką potrzebę, żeby wrócić do tego testu, żeby jeszcze lepiej wykorzystać swój potencjał. To znaczy, żeby efektywniej pracować, żeby robić to, co naprawdę w czym jestem dobra, żeby doskonalić jeszcze te swoje mocne strony, wydobyć z nich jak najwięcej.
Czyli nie skupiamy się na tym, w czym jest, co nie jest moją mocną stroną, tylko właśnie na tych mocnych stronach. Na tych pierwszych 10 mocnych stronach, tak? I żeby z nich po prostu wyłuskać, żeby zrozumieć, dlaczego tak działamy, a nie inaczej, a może jak jeszcze lepiej tą mocną stronę wykorzystać. I we mnie taka wewnętrzna potrzeba się zrodziła, żeby lepiej to poznać, przeanalizować i zastanowić się, co dalej z tym można zrobić. Pierwszą moją taką, <clears throat> te pięć pierwszych dominujących cech charakteru, no, to są one najważniejsze spośród tych 34, tak? No i tutaj jest napisane, że znajomość głównych cech jest szczególnie ważna w aspekcie maksymalnego wykorzystania posiadanych uzdolnień w celu odnoszenia sukcesów. Koncentrując się na swoich głównych cechach, na każdej oddzielnie oraz na ich konfiguracji, można zidentyfikować swoje uzdolnienia, rozwijać je w silne strony i osiągać sukcesy osobiste i zawodowe, czyli to, co Ci już tutaj powiedziałam. Pierwszą moją cechą jest ukierunkowanie. Co to znaczy? Czyli ja ciągle sobie zadaję pytanie, dokąd zmierzam? Pytam się każdego dnia. Potrzebuję jasno wytyczonego kierunku. Dla każdego roku, dla każdego miesiąca, a nawet dla każdego tygodnia robię to, co lubię, czyli wyznaczam cele. No i to jest prawda. Ja po prostu mam cały czas ze sobą zeszyt i kartki wydrukowane i cele mam tutaj na tablicy wypisane i one wiszą na lodówce. Ja je też aktualizuję, wykreślam, sprawdzam, co zrobiłam, czego nie, co jeszcze jest do zrobienia. Po prostu to jest mój taki przewodnik, te cele. <clears throat> Czyli ja potrzebuję mieć te cele wytyczone, wtedy lepiej działam, wtedy działam szybko, efektywnie. <clears throat> Jeżeli inni zaczynają zbaczać z głównej drogi, ja sprowadzam ich z powrotem. To prawda. Jak mamy jakieś tam posiedzenie zespołu i mamy do omówienia różne rzeczy, czy na live'ach, jak prowadzę, to jak mam jasno temat, to ja po prostu muszę... To jest taka rzecz, że jak ktoś schodzi, zbacza z tej drogi, to od razu mówię, o nie, idziemy w złą stronę, to już od razu gdzieś tam staram się przywołać do tej głównej myśli, do tego głównego tematu, co jest tematem naszego spotkania, co chcemy osiągnąć, jaki jest cel.
No, to się też z tym wiąże, że nie lubię jakichś takich nieprzewidzianych i spontanicznych rzeczy. No niestety w naszym życiu różnie bywa i nie wszystko idzie zaplanować. No nauczyłam się już trochę jakby zaplanować taką przestrzeń w swoim życiu na jakieś nieplanowane rzeczy, na przykład dzieci są chore, czy czegoś nie mogę zrobić, czy nie wiem, mamy live'a, spadł mi laptop, no różne rzeczy się dzieją, tak? I w życiu też różne rzeczy nam się przytrafiają, życie nam się przytrafia i nie wszystko idzie zaplanować tak dokładnie, więc trzeba mieć taką przestrzeń na to, że będę musiała potrzebować trochę więcej czasu, żeby coś zrealizować, jakieś zadanie. Drugą moją mocną cechą jest wizjoner. Bardzo lubię tą cechę. Fascynuje mnie przyszłość. Wszystko chcę mieć tak, lepszy produkt, lepszy zespół ludzi, lepsze życie, lepszy świat. Zawsze jest to dla mnie inspiracją, że coś można zrobić lepiej. Lepiej obsługiwać naszych klientów, lepiej się komunikować, jeszcze lepiej sprzedawać, tak? Uczyć się sprzedaży. Te wszystkie, nigdy nie ma dla mnie nudy w rozwoju biznesu, bo zawsze coś może być lepiej. Lepsze strategie działania, szybsze strategie działania, lepsza komunikacja, łatwiejsza, prostsza i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja uwielbiam ulepszać. No. Tak samo w życiu prywatnym też lubię mieć wszystko lepiej, tak jak chcę, zgodnie z moimi wartościami. Kolejną moją cechą jest poważanie, czyli to się mi łączy z ukierunkowaniem. No, moja praca jest sposobem na życie niż tylko wykonywaniem zajęcia. Tak. Mocno odczuwam swoje aspiracje. Tak. Dzięki potrzebie wyróżniania się będę dalej ciągle wspinać się ponad to, co przeciętne. Tak, nie lubię przeciętności. Kolejną moją mocną cechą jest dyscyplina, struktura, tak, termin. Lubię posuwać sprawy do przodu. Tak, u mnie po prostu musi być wszystko szybko, musi się dziać. Jak ja mam jakieś pytanie od klienta, od razu nagrywam wideo, musi być efekt, działamy. Dyscyplina, uwielbiam dyscyplinę. I kolejną cechą jest bliskość.
Raczej ciągnę w stronę osób, które znam, niż ciągnę do osób nowych. To prawda. <laughs> Lubię utrzymywać relacje z osobami, które znam, ale też lubię poznawać nowe osoby w kontekście biznesowym. Jak najbardziej tak. Szukam mentorów, osób, od których mogę się uczyć. No, jestem ciekawa, jakie jest Twoje 5 mocnych stron. Napisz mi, czy któreś z moich pokrywają się z Twoimi, jak Ty to odczuwasz. Warto sobie zrobić ten test Gallupa, warto poznać się lepiej, warto w moim odczuciu tutaj jakby wykorzystać jak najwięcej z tego i przekuć to na lepsze działania w biznesie i lepsze działanie w życiu. Zostaw mi komentarz, jestem ciekawa, czy znasz swoje mocne strony i jak je wykorzystujesz w swoim życiu i w biznesie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.